Witam wszystkich widzów na moim kanale, mówi do Was DJ Tomasz 39 z tej strony, a w tym filmiku chciałem z Wami porozmawiać na temat abonamentu, który ma być oczywiście w usłudze portalu takiego jak YouTube. Oczywiście większość z Was będzie płaciło ten abonament, aby oglądać filmy bez reklam danego youtubera ulubionego, jego materiały, i będzie Was mniejszość, bo większość tych widzów po prostu odejdzie, chociaż będą chcieli oglądać ulubionego youtubera na YouTube, jego filmy, materiały, ale nie będą chcieli płacić po prostu tego abonamentu, aby te filmy, materiały danego youtubera pooglądać. Ja będę robił dalej filmy z pasji dla Was, moi kochani widzowie, za darmo. Niestety będą się wyświetlały reklamy. Nie będziecie musieli płacić żadnego abonamentu, aby oglądać moje filmy, moje materiały, które nagrywa dla Was DJ Tomasz 39. Mam nadzieję, że YouTube kiedyś zrezygnuje z tej opcji, chociaż jeszcze nie weszła w życie, ale wiem, że będzie za niedługo. Więc dużo osób, youtuberów, którzy robią konkretne filmiki i zarabiają pieniążki na tym, będą się cieszyć, że może dostaną dodatkowe pieniążki za to, że po prostu nie będą wyświetlane reklamy na ich filmach, na ich materiałach, ale stracą bardzo dużo widzów, będzie was po prostu mniejszość. I niestety YouTube będzie musiał zrezygnować z tej opcji. Moim zdaniem jest to tylko kwestia po prostu czasu, albo po prostu YouTube przestanie istnieć. No niestety, albo będzie typowo płatnym portalem, gdzie będzie można oczywiście nagrywać materiały, filmy, ale niestety już za abonament, za opłacanie, ja jako twórca, jako youtuber będę musiał płacić YouTube za nagranie filmów, materiałów, a wy za oglądanie moich filmów, materiałów jako twórcy. Jakąś tam część pieniążków YouTube będzie mi na przykład za to dawał. Chociaż ja pieniążków od YouTube nie dostaję, ja robię to z pasji, tak jak mówiłem wcześniej, powtórzę jeszcze raz, i robię wszystkie filmiki i moje materiały za darmo. I niestety będziecie musieli oglądać reklamy przed moimi niestety filmikami. A jak chcecie, to płaccie abonament YouTube, niech zarabiają youtuberzy kasę na was. Wystarczy, że wam wciskają podkoszulki, inne badziewia jako swoim widzom. Straszą was, że dadzą głupie filmiki za karę, jak nie dacie lajki na Facebooka. Ja taką osobą nie jestem, jestem prawdziwym youtuberem, który robi to naprawdę, powtórzę kolejny raz, z pasji dla was, moi kochani widzowie. Nie chcę od was żadnych pieniążków, nie składam nowych komputerów, nie mam popsutego komputera i nie żebram pieniędzy od was jako od moich widzów, żebyście mi dali pieniądze na nowy komputer, bo ja muszę nagrywać dla was filmy na YouTube. Ja mogę nagrywać filmy, a nie muszę. Jestem wolnym człowiekiem. Reszta to jest wpis i fotomontaż moim zdaniem.
I robię i będę robił dalej filmiki, nawet jak będą jakieś abonamenty i inne nowości na YouTube. Ja dopóki będę mógł na YouTube dawać darmowe filmy z reklamami, to ja takie filmy dla Was będę robił. Mam nadzieję, że moje filmiki, wideo, poradniki Wam się podobają. Będę starał się nowe filmy dla Was nagrywać. Tego byłem troszkę chory, przeziębiony, remont w domu cały czas i po prostu brak czasu, aby nagrywać dla Was filmiki, dlatego mnie tak długo nie było na YouTube. Bardzo Was za to przepraszam i mam nadzieję, że Wam filmik się podobał. Jak tak, to łapka w górę, jeśli nie, to łapka w dół. A mówił do Was prawdziwy YouTuber DJ Tomasz 39. Pa, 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 na razie do następnych filmików.